Gdy ci mur przegrodzi drogę i się nie da nigdzie zboczyć, trzeba odrzuciwszy fobię, niewygodny mur przeskoczyć.
Żeby nam się chciało chcieć.
Witam Państwa ponownie w programie o nazwie Żeby nam się chciało chcieć. Dzisiejszy temat to temat, który z chceniem ma bardzo, bardzo dużo wspólnego. Czy jest to temat o profilu biznesowym? Tak i nie. Na pewno ktoś, kto pracuje na co dzień w warunkach wolnej konkurencji, będzie zwracał na ten temat uwagę przez pryzmat przemyśleń biznesowych. Ale tematyka delegowania dotyczy każdego z nas, bo przecież mamy dzieci, delegujemy także naszym partnerom życiowym różne sprawy, różne zadania. I dzisiejszy program chciałbym, aby osiągnął mój cel, abyśmy umieli spojrzeć na słowo delegowanie o wiele głębiej, inaczej niż paradygmat, który został nam narzucony, brzmi w naszych głowach. Delegowanie to kazanie, rozkazywanie. Tak naprawdę delegowanie z rozkazywaniem ma bardzo mało wspólnego. Kiedy mówimy o delegowaniu, najczęściej będziemy kojarzyć delegowanie z przekazywaniem komuś jakiegoś zadania. Chcemy osiągnąć jakiś cel, ale poprzez kogoś. Chcemy, żeby ktoś inny to zrobił. No i jest to oczywiste, że jest to podstawowy, zasadniczy cel delegowania. Ale tak naprawdę dla menedżera, dla superwizera, dla rodzica, dla kogoś, kto chce rozwijać swoje otoczenie, drugą osobę, z którą współpracuje, żyje na co dzień, są jeszcze dwa inne elementy. Jak się to mówi, dwie pieczenie na jednym ogniu? Nie. Przy delegowaniu możemy upiec trzy pieczenie na jednym ogniu. Ta druga pieczeń to rozwijanie osoby, uczenie osoby. Jeżeli pracujesz z kimś i chcesz, aby ta osoba się rozwijała, aby czegoś się uczyła, deleguj tej osobie pewne zadania, które będą tą osobę rozwijać. I nie tylko deleguj tak, aby ta osoba się rozwijała, jeżeli chodzi o kwestię, co ta osoba będzie robić, ale także staraj się przekazywać te zadania tej osobie w taki sposób, aby samo przekazywanie zadań też uczyło tą osobę postępowania w stosunku do drugiego człowieka. Trzecia pieczeń na tym samym ogniu, na ogniu delegowania, to motywowanie. Sposób, w jaki delegujesz, wpływa bezpośrednio na to, jak osoba jest zmotywowana. I tu daję bardzo konkretny przykład.
Jeżeli podchodzi właściciel firmy, menedżer, supervisor do swojego współpracownika, za którego jest odpowiedzialny, proszę zwrócić uwagę, proszę Państwa, nie mówię pracownika. Dlaczego? Słowo pracownik od razu ustawia pewną relację w umyśle drugiego człowieka. A więc jeżeli ten menedżer podchodzi do pracownika i mówi zrób to i to, i mówi to uprzejmym głosem, jest to bardzo zła forma delegowania. Dlaczego? Dlatego, że jest to jednak rozkaz. I o tym, w jaki sposób rozróżnić rozkazywanie od delegowania, jakiego rodzaju elementy w delegowaniu pojawiają się albo chcielibyśmy, żeby się pojawiły, powiem właśnie teraz. Karol, zrób mi dziesięć kopii tego dokumentu. Czy właściciel firmy, menedżer, odzywając się w ten sposób do pracownika, czyni dobrze, poprawnie, czy nie? Odpowiedź, proszę Państwa, jest dosyć jednoznaczna. To nie jest dobra forma delegowania. To jest forma rozkazu, nawet jeżeli głos był uprzejmy. My w pewnym sensie nie zostawiamy drugiej osobie żadnego pola manewru. Ta osoba nie może w żaden sposób inny zareagować, jak tylko powiedzieć dobrze, zrobię to lub nie, nie zrobię tego i wtedy dochodzi do, do konfrontacji. W jaki sposób możemy to zrobić lepiej? Możemy to zrobić lepiej chociażby w ten sposób, iż zadając pytanie, czy możesz to zrobić, raz, jesteśmy bardziej uprzejmi, ale to jest mniej istotne w tym momencie. Bardziej istotne jest to, iż respektujemy osobę, do której mówimy, nawet jeżeli to jest nasz, brzydko mówiąc, podwładny, ponieważ ta osoba być może ma swój rozkład jazdy. Ona jest odpowiedzialna za pewne zadania w naszej firmie. Dziecko, do którego przychodzi rodzic i mówi, zrób to i to, być może coś sobie zaplanowało. Pytanie, czy możesz pójść zrobić to i to, daje szansę tej osobie na reakcję. Zakończenie całej sytuacji może być fizycznie takie samo. Ta osoba pójdzie i zrobi to. Ale samopoczucie i poziom motywacji, poziom tego chcenia, o którym tak często mówimy, jest inny, jest wyższy, jest lepszy.
Bardzo często wielu z nas nie lubi struktur systemów. Ja Państwu nie chcę narzucić żadnego systemu, żadnej struktury, ale chcę Państwu zaproponować. Zaproponować strukturę spojrzenia właśnie na delegowanie, strukturę, która Państwu może pomóc, szczególnie jeżeli Państwo możecie stosować tą strukturę w stosunku do osób, na których Wam zależy, a przecież każdy z nas taką osobę lub takie osoby w życiu ma. Poziomy delegowania. Poziom najniższy to prośba, zwrócenie się do kogoś, delegowanie komuś, aby przyniósł informację. Idź, zobacz, przyjdź i powiedz, co widzisz. Ta osoba idzie, przychodzi, daje mi informację, ja podejmuję później decyzję na bazie tej informacji. Ale to już jest delegowanie, ja polegam na czyjejś obserwacji. Drugi wyższy poziom delegowania to poziom, który brzmi następująco. Idź, zobacz, przyjdź i powiedz mi, co według Ciebie można uczynić, aby tą sytuację poprawić, polepszyć, aby dobrze zareagować. To drugi poziom delegowania. Już polegam nie tylko na tym, co ta osoba widzi, ale także co myśli na temat ewentualnej akcji w związku z tym, co widzi. Poziom trzeci delegowania to sytuacja, w której mówię: idź, zobacz, przyjdź, usiądziemy razem i się razem zastanowimy nad tym, co zrobić. Ciągle ja, jako menedżer, supervisor, pozostawiam sobie tą furtkę, że ja mogę podjąć ostateczną decyzję, ale osoba, z którą współpracuję, jest na innym poziomie motywacji. Ja wciągam ją w proces podejmowania decyzji i tu pojawia się słowo w języku angielskim empowerment.